Dobra, widzowie, będziemy się patrzeć na ten. Co wolimy? Świeczki na Halloween. No chyba pełnię, albo te. Tu. O Boziu! Wilki. O Boziu. Nie wiem, czy wolę straszny dom, czy ten straszny dom. Kim jestem? Co? O, nie wiem. Nie wiem, o co chodzi. Jeszcze moja mina, bo jestem wilkołakiem. Powiem. Fajnie. Fajnie. Zawsze chciałam być kim albo wampirem. I na Halloween w sumie będę wampirem. Już Halloweenowym, nawet jak nie ma lica. Świetnie. No i mi się nawet podoba. Poczekaj, zjadę. Zjechała sobie tu, no dobra. Zjechałam, no i mi się podoba. Lubię wilki, lubię pełne. Ale jeszcze zobaczymy jeszcze jeden raz. Bo ten, dobra, to wracam. Dobra, widzowie, jednak się nie da, bo ja nie wiem jeszcze takiej rzeczy. Ale dzisiaj albo jutro wejdzie odcinek na mój kanał. Albo że jak nie będzie, to przepraszam. Bo jeszcze nie umiem tych rzeczy na YouTubie. Więc po prostu jak nie będzie, to nie moja wina. Ale na pewno wleci jakiś odcinek. Dobra, to bye.